Cześć, w tym wideo opowiem Tobie, dlaczego czasami boimy się rozmawiać w języku angielskim, dlaczego wycofujemy się pewnej sytuacji oraz dlaczego stresujemy się. Wynika to z różnych czynników, takich jak popełnianie błędów, strach przed krytyką oraz strach przed tym, co pomyślą inni. Z czego to wynika? Zapraszam do oglądania tego wideo. Boimy się czasami rozmawiać i wycofujemy z różnych sytuacji, ponieważ wynika to z dwóch rzeczy. Przede wszystkim dlatego, że w emocjonalny sposób reagujemy na to, jak my popełnimy błędy, w emocjonalny sposób reagujemy na to, że ktoś nas krytykuje. I z drugiej ważnej rzeczy, boimy się konsekwencji tego, że popełnimy błąd językowy i boimy się konsekwencji tego, że nie będziemy poprawnie rozmawiać w języku angielskim. O co chodzi? Już wyjaśniam. Jakiś czas temu mogłeś być w jakiś sposób krytykowany przez swoich rodziców bądź opiekunów i oni bacznie zwracali uwagę na to, czy coś robisz dobrze, jeśli nie robiłeś tego dobrze, to zwracali na to uwagę, wytykali błędy, podkreślali to, że coś nie zostało poprawnie zrobione i to zostało skojarzone z nieprzyjemną, negatywną emocją. Dlatego kiedy masz wchodzić w jakieś sytuacje biznesowe, prywatne, kiedy masz rozmawiać w języku angielskim, odczuwasz te emocje, ale tych emocji nie chcesz odczuwać, odsuwasz się od bodźca i automatycznie wycofujesz się z sytuacji, kiedy możesz rozmawiać po angielsku, ponieważ w tych sytuacjach mogłoby się okazać, że nie mówisz dobrze po angielsku, popełniasz błędy i ktoś mógłby Cię za to skrytykować. Oczywiście nikt tego nie zrobi, ale Ty się tego obawiasz. Dlatego mówimy tutaj pierwszej rzeczy, jak Twoja emocjonalność, jak emocjonalne reagowanie na to, co może się wydarzyć. I tutaj pojawia się emocja, która powoduje, że my nie działamy, zatrzymujemy się i się wycofujemy. Druga rzecz to obawiamy się konsekwencji tego, czyli samo popełnienie błędu jest ok. To, że nie mówisz poprawnie po angielsku, to też nie jest jakiś większy problem, ale konsekwencja tego, że ty nie mówisz po angielsku dobrze, powoduje, że ty się wycofujesz, boisz i nie chcesz uczestniczyć w spotkaniu, w rozmowie z klientem, w jakiejś konferencji, bądź nie chcesz być prelegentem, bo się pewnych rzeczy obawiasz, czyli obawiasz się konsekwencji, a nie samego tego, że popełnisz błąd. A jakie mogą być konsekwencje? To, że nie dogadasz się z klientem, może stracić zamówienie, może stracić klienta. To, że nie zostaniesz zrozumiany w języku angielskim, bo mówisz niepoprawnie, bądź popełniasz błędy językowe. To jest to, że twój pracodawca może zauważyć, że wcale tak dobrze po angielsku nie rozmawiasz i może wycofać pewny z projektów, możesz nie pojechać na konferencję, bądź może się obawiać, że ty nie podołasz czemuś, ponieważ twój język angielski nie jest na odpowiednim poziomie, bądź podczas konferencji z klientem zagranicznym, gdzie uczestniczysz ty, twoi współpracownicy bądź szef, wyjdzie na to, że nie rozmawiasz po angielsku i to uderzy w twój wizerunek eksperta, wizerunek dyrektora, wizerunek menadżera czy kierownika i możesz obawiać się tego, że okaże się, że twój angielski wcale taki nieskazitelny nie jest, ale tutaj oczywiście wynika To z różnych innych rzeczy i w jaki sposób to pozmieniać, to właśnie zaraz o tym powiem. Czyli boimy się mówić w języku angielskim, bo obawiamy się tego, że ta emocja się pojawi, która jest nieprzyjemna. Dwa, konsekwencji tego, co może przynieść to, że my nie rozmawiamy dobrze po angielsku, albo mówimy niepoprawnie, albo mówimy źle po angielsku, albo wypowiemy coś nie tak. I te dwie sytuacje bardzo często pojawiają się, gdy rozmawiam z kursantami na temat tego, dlaczego nie rozmawiali po angielsku, dlaczego odpuścili, albo dlaczego nie rozmawiali z kimś przez telefon, tylko rozłączyli się i udali, że przerwało połączenie, albo wycofali się z różnych konferencji, wycofali się z różnych spotkań biznesowych. Zastanów się teraz, gdy wycofałeś się ostatnio z jakiejś sytuacji, gdzie mogłeś rozmawiać po angielsku, to nie pojawiła się jakaś emocja? Czy zauważ to, czy jakaś emocja się nie pojawiła? Dwa, czy nie obawiałeś się podświadomie oczywiście pewnych konsekwencji, które mogły się pojawić, gdybyś błąd popełnił albo mówił niepoprawnie w języku angielskim. To są te dwie bardzo częste sytuacje, które pojawiają się, jeżeli chodzi o strach przed mówieniem, lęk przed tym, że mamy gdzieś pójść, porozmawiać w języku angielskim. W kolejnym wideo opowiem Tobie, co z tym dokładnie zrobić, co możesz zrobić przed tym, żeby nie obawiać się tego, że ktoś Ciebie skrytykuje, albo nie obawiać się tego, że ktoś Cię oceni, gdzie da jakiś komentarz, albo nie obawiać się tego, że nie będziesz mówił poprawnie do końca w języku angielskim. Także zapraszam do drugiej części wideo.
Jeśli to, co oglądasz, jest dla Ciebie wartościowe, subskrybuj ten kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi filmami.